Cześć! Dzisiaj mamy taką lalkę, co puszcza bańki. Patrzcie, jak tutaj. Otwórzmy. W zestawie jest taka różdżka i picie. Po angielsku różdżka to jest wand. Ale najpierw trzeba włączyć. To jest taki guzik. Nawet trzeba nacisnąć i się włączy. Teraz ją nakarmi Mimi.
Z tyłu jest miarka, wy zobaczycie, ile wypiła. Jura!
Jak się raz naciśnie lekko, to się śpiewa, a jak dłużej, to puszcza bańki.
Jaka fajna lalka! Może teraz otworzymy Magic Wand. Czyli różdżka. Lena, a może ja będę robić bubblesy? Nie, ja!
O. Popsuł.
Magic Wand, bo się zaczaruje Lenę. Da, dobra, bum, bum.
Jesteś mniejsza od lalki. Zobacz, tutaj jesteś.
Da, dobra, bum, bum.
Teraz Lena jest duża.